Dzisiaj mamy wyjątkowy dzień, bo mamy rozstrzygnięcie naszego wewnętrznego konkursu zawodowego dla uczniów klasy trzeciej, którzy uczą się u nas w zawodzie montera izolacji przemysłowych i blacharza izolacji przemysłowych. I to też jest taka miła okazja, ponieważ odwiedza ich właśnie przy tej okazji dokładnie ich ojciec chrzestny, który był przy utworzeniu tej klasy, pan marszałek Andrzej Buła.
Ja o tym zawsze mówiłem, tak? Jeżeli my młodym ludziom pokażemy, że nam na nich zależy, to oni zostaną w firmie, to oni będą tu pracować. Ale jeżeli oni muszą tą firmę poznać w wieku czternastu piętnastu lat, że ona jest, że ona jest uczciwa wobec nich. Jak firma jest uczciwa wobec młodych ludzi, to oni tutaj zostają po prostu.
Robimy wszystko to, co normalni pracownicy. Pomagamy im w zleceniach, e, bierzemy te zlecenia też dla siebie i sami robimy te zlecenia. Nasze, e, nasze prefabrykacje z blachy wyglądają naprawdę bardzo profesjonalnie na ten moment. Już jesteśmy e, nauczeni tak dużo, że, żeby sobie samodzielnie pracować.
Ja myślę, że oni w ciemno nie szli, bo mieli i uczniowie, i rodzice, i szkoła dokładnie wytłumaczone, jak zakład pracy będzie wspierał, że będzie stypendium, w jakiej wysokości za dobre wyniki nauczania i tak dalej. A że oni teraz są ambasadorami, no to chyba znaczy to, że to, co zakład powiedział, to się dzieje i są zadowoleni z tego, więc my się cieszymy, że wspierają nas teraz w tym, żeby innych zachęcić.